Dobra, wezmę sobie monitor bliżej, żeby kurwa kierować gierkę teraz.
To tak B?
Ta.
Tak.
Kurwa.
Flashuję.
Skacze auto.
Skaczę na... Dostał?
Short jeszcze, gala jest.
Bardzo czas. O kurwa.
ABS-em i Edward, to jest ustawka jakaś.
Leży z ABS-em.
Ale unlucky, kur...
Kurwa, że ich tu było kurwa 6, 4.
Trzech na pewno było.
Trzech ustawkę syna B zagrali.
Ej, on nie dostał digla?
Gala jedzie.
Leży.
Gala wam jedzie.
Nice. Ej, czekajcie, dolna.
Nice!
Go!
Under, under, nice.
Zajęłem go.
Paka.
Jedźmy A razem po prostu.
Side. Puma,
Oj.
Ja idę
Zagotuję się zaraz.
Drabinkowy.
Dawaj.
Czekaj, bo drabinkowy jest.
Łapię.
Nice.
Uuu, nice.
Rozpierdoliłem kamerę.
Czemu?
No bo kurwa, statyw zmieniałem i mi spadło. Kała czas,
Jest
Ej, a jest
czas.
jeden!
jeden! Kurwa.
Kurwa.
O nie, kurwa, jebana.
Ja jeszcze Agata, kurwa! Zwariuję w tym domu zaraz.
Uuu. Spodnie zdjąłeś?
Agata, nie podrywaj mnie, kurwa. No nie. Ja daję smoke.
Leży schody, wyjechał mi heada. Kurwa, mam 20 AP Seba.
Patrzę górę, jakby ci wyjechał.
Smoka ze schodów rzucił.
Nie chcesz się Seba wymienić?
Ja nie mam WP.
Ja mam WP.
A kto to jest LSTDB?
Ja.
Jest, mamy kogoś w dżungli?
C, CT, CT.
Rampa, rampa. Ja ale się wystraszyłem.
O mać.
Szybki G97.
<laughs> Ale mnie czy jego?
Nie, co?
<laughs> Mnie czy jego?
Nie, Dawid taki sprzęgło spalił.
Nie, ja się wystraszyłem, bo ja rzucałem nejda i kurwa się wystraszyłem jeszcze jego.
Jadę z tej rampy.
Ona spokojnie może, co?
No spokojnie, no dobra. Pod drewnem.
Jesteś. Default, no.
Default albo pod drewnem. CT1.
Koszulka z Nike, ty kurwa, debilu Oliwier.
Chwyć mi CT. Leży ten, ja zajeżdżam. Dżungla leży.
Jest z tymi biblami, no.
To jebie one shota, a później mnie nie może trafić. O ty kurwo. Co to było za bóg tutaj?
Posadź mnie, PAGO na simplu?
Dobra.
Mógł dostać w nogi, ale nie jestem.
Krótko może jechać. Był nade taki spod drewna. Leży. Ja jadę. Jestem spell. Ławka przebiega ogniowe.
Po lewej. Leży.
Na ogniowych, na...
Paka oni mają.
Żyjesz, banderola?
Ej, odsmokuję kona na razie.
A kurwa, ja zmutowany, ja pierdolę.
Wjeżdżałem do okna. O, to chujowo, kona. Po co? Bo jak tam mam bombę?
Wrzućcie się do okna albo coś. Gala.
Gala.
Paląca był, nie?
Tak.
Ta.
Ja chciałem właśnie podać do kona, bo myślałem, że ktoś z shorta będzie.
Możesz rzucić jaka? Szybki? Daj.
Olisa DB, ty jesteś snajper?
Jestem.
Kolejny zmutowany.
Co?
Kto to jest Elika B? Niebieski.
Ja!
O, ale mu wypiłem. Jeszcze jeden okno, to są k***ki bez mózgu.
Rampa leży na blisko.
A, weź.
I dżungla, okno AWP albo CT przerakowała ticket.
Dasz mi flesza?
Dałem smoka CT już. Mamy...
Ja do lewej wnęki mogę jakoś rzucić.
Hej, kurwa jest.
Kładę odwrócony, może być CT.
Raczej od CT już. Jest, ticket.
Jest CT.
Palę go.
Ja też. Flashuję. Jest. A jaką?
Bomba na mnie?
Ta, nie, tak, odwrócony.
Jo?
Coś dostał chyba z połowa.
Dobra, ryzykuję, że nie broi, kurwa, bo to...
No WP sejwuję. O, ja mu dałem, on 10 HP mu zostawiłem.
Pierdolę.
Under. Ale jebał idiota.
Trzymaj.
Mam A. Zapraszam.
Okno jeszcze był chyba.
Jest k***a pod drewnem, ale ja nie wiem, czemu wy siedzicie gdzieś.
Okno uważaj. Ja idę B chyba.
Ale czemu chcesz iść B?
No bo A jest kurwa, to po co mamy ich długo się z nim duelować. No i teraz B
Teraz
B clear teraz.
jest czyste, teraz B czyste.
tak, teraz tak. No ale gdybyście weszli ze mną, jak jest ten, to jest...
Czemu ja kurwa kebab?
Ale ktoś b***ał pakę, ja musiałem się cofać całego mida po pakę.
Kurwa, no ten Miraż to jest nasza mapa. Jednak trochę klątwa.
Gala.
Schody przebiega.
Białam.
Gala.
Jestem kurwa śmieciem, schody, schody.
Nice.
Okno był.
Gdzie schody masz?
O jebko kurwę!
DZINOLDA?
Ej, jakbyście dali smoka przed nie macie, spróbujcie coś konie porobić.
Jest przy schodach. Ja bym wchodził next, bo on biegał tam, łącznikiem się zajmował.
W łączniku jest i jeden mnie pilnuje. No, jest snajper jeszcze właśnie.
O, jest jeszcze AWP.
Kto umie smoka na schody?
Minął.
Ja umiem, ja umiem.
To idźcie do Mega, ja z Marianem rzucę przejście schody, wyjdziecie z domku.
Na pełnej?
Nie, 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 poczekajcie, aż granaty wybuchną. Rzucaj od razu, jakby ready, po prostu ja to rzucę.
Jestem.
Smoka pałac mamy.
Smoka rampę też dali. Weszły raz, weszły dwa.
Wybiegnijcie na tych pistoletach, bo ja mam kałacha.
Ninja, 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 ninja!
Łapka.
Leży. Leży.
Nice.
O kurwa! CT.
Kładę na kon. Smoki zajdą.
Myślałem, że schody, dżungla. O, po co?
Schody, i schody kon.
Schody i...
Dżungla kon. Ja mam 7 ammo.
Cio?
Jeszcze schody. Nice.
Brawo, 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 brawo.
Halo? To jest mi jebało.
Możemy tą galę pchnąć,
Ja nie wiem, no nie ma bomby, no.
Ebane gówno 2.
Krótko domek A był typek. Oni mają pistolet do rozwania są. Kto by zrobił?
Ja jestem w laderze, stoję po prostu w miejscu na razie, ale nikt nie pikuje.
Może pójdę na środek, czy już zostawić?
Mid 1? Cio? Mid 1. Biegnie do gali.
Leży rampa.
Poczekaj.
Widziałem jest paku. On jest Resputero!
Gala będzie. Jeszcze jeden tu gdzieś.
Resputero jest jeden.
Ale runda spierdol.
No sorry, nie moja wina, no nie moja wina. Sfrizowało mi gierkę i mnie wyjebał.
Ja bym powtórzył to wyjście na jeśli.
Możemy.
Raz czy kontakt?
Kontakt, kontakt, gotowy.
Ja... O, ja wupa.
Dobra, jedźmy, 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 jedźmy skoro jesteśmy.
Default.
Default.
I palące, palące.
O! Palące, palące, palące. Kurwa.
Nice.
Po headzie dżungla i łącznik. Jeszcze łącznik.
Jeszcze łącznik. 3 na 2 macie. CT i łącznik.
CT jedzie.
Nice, Marian.
Łącznik.
Pod schodami.
Nie pikujmy go, nie pikujmy.
Dżungla
Wszyscy macie low.
Nie, nie pikuję, nie pikuję, nie pikuję.
przeszedł, dżungla przeszedł. Lewo dżungla jest chyba. Pod schodami.
Aha, przeskanował mnie. O ja
To za wupy, kurwa.
Blisko.
Ale kierę za k***ów.
Nic nie przeskakiwało. Dobra, schodzę.
Galę macie? Pikuję galę.
Trzymam ci schody, mordo.
Jeden chyba wskoczył na apsy.
Smoka do okna nie trafił.
Pod drewnem.
Jest okno, snajper, snajper w oknie.
I?
Leży z B.
Flesza ci daję nad schody. Poszedł.
Jeszcze jeden B, elektryk, elektryk.
Bum.
On się nie spodziewa ogólnie.
A wupa dżungla.
Czekaj.
Jest.
Marian, ale on się nie spodziewa.
Okno leży.
Gala.
A sobie zabić WP?
Bez leży.
Nice. No gala, gala albo under, no.
Gala, gala, gala.
Nice.
Marian za BS-em z tym. A Pago i Bandit, ławka Edward. Jakby było A, to odbijać od C.
Ja mam gdzieś na ławkę?
Smoke do kona i smoke do okna, więc gala może być szybka.
Może być gala, gala chyba. Cio? Chyba gala. Jestem już z wami.
Paka.
Gala i BS.
Nice, gala.
Gala. Gala, gala.
Petkę ma. Nice, zajebiście.
Brawo, Bąk.
Czemu ty masz DZINOLD szybki nick zamiast długi?
Bo jestem szybki. Szybki G.
No długi też.
Bo długi i gruby.
Zapiszę sobie to dzisiaj, Tomcio, w notatniku.
No długi jakiś mocno, kurwa, no nie wiem.
Mid z Diglem, kurwa, i
Rampa do prawej jest ziomek. Ja go dojeżdżam, gram Pongowskiego, sorry.
Gdzie się wypierdalasz?
Jeszcze rampa, <laughs> tak. Ja go zobaczyłem i nie mogłem
<laughs>
Ziomek?
się już zatrzymać, sorry. No niestety, widzowie, to jest szkoła Pago. Jak się tyle czasu się tego człowieka oglądało. Ja widzieliście, ja się już nie zatrzymywałem. Ja już jak poczułem krew, kurwa, to jak rekin poszedłem.
Pałac?
Idę.
Nice. Nie mogłem, Pago, nawet nie było we mnie hamulca, nie?
No ale <laughs> ukułeś? Ukułeś, kurwa.
Ukułem, ale jeszcze drugi siedział. A może dojedźcie dwójkowo mida z Pago?
Możemy.
No to dojedźcie.
A flesze zapnij się w takim razie.
Daję. Ja pomagam z kona jeszcze.
Jeszcze jest.
Wyjeżdżam do was.
Cofnął.
Jeszcze dwóch.
Jestem.
Kurwa, ma, co to za palak?
Leży jeden. Under! Kurwa, mogę się chociaż under złapać.
Nie, no jak? No jak smoki są.
Nice.
Czekaj, to ja się teraz zobaczę.
O kurwa, patrz, na środku, na środku.
Super, brawo.
Ale mi zajebał.
Nie spodziewały się, kurwy, dobrze. Trela, daj mi tego kałacha kupsa AWP i weź spikuj z kona za WP.
To flesza potrzebuję.
Ja ci dam, ja ci dam.
Teraz flash.
Idzie, poszedł.
Ja sam na B jestem.
Zgasili się.
Wybiegli!
Szybki G!
Leżą.
Brawo, Jimmy.
Mid może.
Uważajcie B, uważajcie B, bo to mógł być wyjazd.
Patrzę, patrzę, patrzę.
Piwnia. Piwnia.
Leży.
Nie ma go, nie wiem. W pałacu, nice. Na jakiej najlepiej grać rozdziałce w CS-ie? Na takiej, na jakiej tobie jest wygodnie. Nie patrz na to, k***a, kto na jakiej gra.
Prawda.
Bierz od Niko, będą lepsze heady.
Kurwa.
Pal rampa, ja fleszuję mu.
Ja pikuję okno, dajcie flash.
Chujowy palak, wyszedł rampę, wyszedł rampę.
Wyjechał mi. I mid, mid.
To...
Leży rampa dwóch. Pałac nie widzę.
Proszę mi.
Za top mid, za pakami.
Ej, kurwa, ramp!
Gala, obity do zera. Podchodzi. Nice, super.
Glass rampa paka.
Last rampa.
Uważaj!
Góra trela.
Słyszałeś, domek B.
No rzeczywiście, rzucił coś nam.
No mówię, mówię, bo.
Ale może underem zejdzie.
<laughs>
A.
Ale ci zrobiłem, Marian, zakąskę na bani.
Dziadek, przestań.
Widziałem, że się chciałeś odwracać.
Nasza mapa, nasza mapa, polska mapa.